Strona tytułowa.
Witajcie w noworocznym odcinku strony tytułowej. Dziś zabiorę Was w mroczną, fascynującą podróż do Berlina, miasta kontrastów, intryg i emocji, gdzie splatają się losy bohaterów, od których nie sposób się oderwać. Naszą przewodniczką będzie Katarzyna Wycisk, pisarka związana z Raciborzem, autorka powieści, która po raz kolejny udowadnia, że potrafi wzbudzić w czytelnikach całą gamę emocji, a to wszystko za sprawą jej najnowszej książki Syn chaosu – Diabły Berlina. Zapraszam do słuchania, Szymon Folb. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty otwieramy z książką, która wyróżnia się na tle innych, nie tylko niesamowitą fabułą, ale także klimatem i wykonaniem. Syn chaosu to coś więcej niż historia. To doświadczenie, które porusza, wciąga i na długo pozostawia w pamięci. Katarzyna Wycisk zabiera nas do Berlina, miasta pełnego kontrastów, gdzie dobro splata się ze złem, a mroczne sekrety i brutalna rzeczywistość zmuszają bohaterów do podejmowania trudnych wyborów. To opowieść o Cass, młodej kobiecie, która zostaje uwikłana w niebezpieczną grę pełną zdrad i zemsty. Na jej drodze pojawia się Seth, tajemniczy miliarder, który jednocześnie fascynuje i przeraża. Ich relacja to istna mieszanka wybuchowa, gra napięć i manipulacji, pożądania, która pochłania czytelnika bez reszty. Książka zaskakuje na wielu poziomach. Jednym z najciekawszych zabiegów są retrospekcje, które pozwalają nam lepiej zrozumieć motywację bohaterów. To właśnie te retrospekcje sprawiają, że każde ich działanie, choć nieraz brutalne czy kontrowersyjne, staje się zrozumiałe. Dzięki temu bohaterowie nabierają głębi, a czytelnik czuje się z nimi emocjonalnie związany. Nie można też nie wspomnieć o napięciu, które towarzyszy lekturze. Syn chaosu to prawdziwy rollercoaster emocji, od fascynacji i pożądania po strach i brutalną prawdę o ludzkiej naturze. Ilość zwrotów akcji jest niesamowita, a zakończenie pozostawia nas w takim napięciu, że natychmiast chcemy sięgnąć po kolejny tom. Ale Syn chaosu to nie tylko treść, to także dzieło sztuki wydawniczej. Twarda oprawa, barwione brzegi, realistyczne ilustracje, a do tego elementy rozszerzonej rzeczywistości, które przynoszą czytelnika w samo serce fabuły. To wszystko sprawia, że książka jest nie tylko literacką, ale i wizualną ucztą. Katarzyna Wycisk zaserwowała nam powieść, która zachwyca na każdej płaszczyźnie fabularnej, emocjonalnej, no i artystycznej. Syn chaosu to książka, która udowadnia, że warto otwierać się na nowe gatunki. Nawet jeśli dark romance wydaje się czymś odległym. Ta powieść pokazuje, jak wiele emocji i refleksji może przynieść historia pełna mroku, intryg i intensywnych uczuć.
Katarzyna Wycisk z wprawą balansuje między tym, co brutalne, a tym, co piękne, tworząc opowieść, która pozostaje z czytelnikiem na długo po odłożeniu książki na półkę. Ja dziękuję, że spędziliście ze mną ten pierwszy odcinek w nowym roku. Jeśli szukacie literatury, która was poruszy, pochłonie i zachwyci, to Syn chaosu Diabły Berlina to wybór idealny. Katarzyna Wycisk po raz kolejny pokazała nam, że jest mistrzynią emocji i intrygi. Nie czekajcie, sięgnijcie po tę książkę i pozwólcie się wciągnąć w świat, gdzie chaos i mrok splatają się z pięknem i miłością. Tymczasem ja kłaniam się po same przypisy. W nowym roku bez zmian. Słuchajcie nas w każdy czwartek i w każdą sobotę o godzinie czternastej czterdzieści pięć. No a tymczasem kłaniam się po same przypisy. Szymon Folb.
Strona tytułowa.